Budowana w pobliżu Tumu. Natomiast to jest ten piątek, czyli od godziny, jak powiedziałem, 15 msza i od 16 ten piknik się tam zacznie. Natomiast ja chciałem jeszcze zaprosić, że no chcemy wrócić, już jak Państwo też tutaj sugerowali, żeby wrócić do kalendarza imprez na terenie naszej gminy, więc najbliższą taką imprezą, którą planujemy zrobić, będzie plener rzeźbiarski na Starej Plebanii, który się zacznie w maju, tak od 11 maja planujemy ten plener i z zakończeniem jak gdyby pleneru odbyłby się również w sobotę zlot do środka Polski, który organizujemy wspólnie z PTTK Łęczyca. A dla naszych mieszkańców, którzy nas oglądają, możemy powiedzieć, że państwo radni się zastanawiają nad nowalijką, w sensie takim, kogo ewentualnie zaprosić, bo zorganizować z tego, co wiem, chęć jest, więc na pewno będą dyskutowali, kogo ewentualnie zaprosić i jak tą imprezę przeprowadzić. Nowalijka, przypominam, zawsze na początku czerwca. To tak, jeśli chodzi o to nasze kalendarium. No w Tumie oczywiście to jest też organizowane i przez marszałka, i przez starostę, i przez samorządowców z terenu powiatu łęczyckiego, czyli teraz najbliższy piątek. Dziękuję, panie przewodniczący, to tyle ode mnie.
Dziękuję. Ja dopowiem, że właśnie ta moja prośba pozostanie po zakończeniu obrad wiąże się między innymi z Dniem Nowalijki. Także to jest jeden z punktów, mamy takie trzy ważne punkty. Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania tutaj do pana burmistrza, ewentualnie jakieś sugestie? Nie? To ja, pozwolicie państwo, pan burmistrz mnie też uprzedził, na moje ręce wpłynęło zaproszenie na piątek, na godzinę 15 do Tumu, na otwarcie grodziska. Ponawiam. Jeśli ktoś z państwa dysponuje czasem, bardzo proszę. Otrzymaliśmy również w imieniu zarządu Widzewa Łódź S.A. przesyłam zaproszenie oraz harmonogram Kongresu Samorząd a Klub Sportowy. Otrzymaliśmy życzenia świąteczne. Pan burmistrz tutaj pozwolił sobie zostawić na naszym stole, jeśli ktoś z panów radnych ma ochotę zobaczyć, kto nam dobrze życzy, bardzo proszę. Mam też tutaj w formie mailowej życzenia z Polcentrum. Bardzo, bardzo dziękujemy. Wpłynęła też na ręce pana burmistrza petycja Nie wiem, ja może przeczytam. Pan Artur Wiśniewski, Warszawa, 4.4.22. Pan Krzysztof Lisiecki, burmistrz miasta i gminy Piątek. Wniosek nie widzę. Pozwolicie Państwo, że ja również dołączę się może do tego, co pan powiedział, pan burmistrz. Cały czas jesteśmy pod wrażeniem i tego, co się dzieje. Mówię tu z naszymi przyjaciółmi z Ukrainy i pan burmistrz dziękował <clears throat> wielu osobom, mieszkańcom, którzy przygarnęli tych Ukraińców. Ja również tutaj apeluję o to, żebyśmy jeszcze ich wspomagali tą żywnością. Moja sugestia, bo widzimy, jakie są potrzeby, to nie musi być jakieś rozdrobnione produkty, to wystarczy, że ktoś kupi jeden produkt, powiedzmy troszkę większej ilości, a nie kilka rzeczy, powiedzmy sobie na raz. Ale to tak w kwestii uzupełnienia. A bardzo, bardzo serdecznie chciałbym podziękować grupie wolontariuszy. Naprawdę oni robią taki kawał dobrej roboty, przychodzą, poświęcają swój własny czas dlatego, aby pomóc innym. I jest to mega, mega budujące. Jeszcze raz z tej strony chciałbym tym ludziom, oni wiedzą, o kim mówię, bardzo, bardzo podziękować. Jak również Państwu bo nie wiem, czy Państwo wszyscy wiecie, Rada też przekazała środki, które już powolutku są spożytkowane na rzecz Ukraińców. Tyle w tej kwestii. Przechodzimy do punktu ostatniego, punktu dziewiątego. Ogłaszam zakończenie obrad 41. Rady Miejskiej w Piątku. Dziękuję Państwu za uwagę.